W tym roku odbiłam sobie zeszłoroczną chorobę po tysiąckroć, ponieważ postanowiłam pobiec w biegu na trzydzieści sześć kilometrów po górach. W życiu tyle nie przebiegłam po płaskim. W dodatku start był o trzeciej w nocy, o trzeciej dwadzieścia. Także dzisiaj o drugiej w nocy wstałam, ale właściwie wystrzeliłam jak z procy z tego łóżka. Ekscytacja była ogromna. No i udało się. Teraz chodzę trochę jak paralityk, ale absolutnie było warto.
A jak to pani robi, że przebiegła pani taki morderczy dystans i w ogóle tego po pani nie widać?
<laughs> Nie widać po mnie morderczego dystansu tylko dlatego, że stoję. Gdybyście kazali mi przejść, albo nie daj Boże przebiec, o nie, to by było widać, że, że to zrobiłam. Ale no, przede wszystkim już odespałam parę godzin chociaż, bo zeszłej nocy ciężko było zasnąć przed takim startem. I cóż, no psychicznie ani razu się nie złamałam, wydolnościowo też nie, no i w sumie tylko stawy padły, więc jak stoję, nie widać tego.
Czyli co, w zeszłym roku mila, w tym roku trzydzieści sześć, to w przyszłym roku setka.
Patrzę właśnie na ludzi, którzy dobiegają do mety za mną. Oni zrobili sto kilometrów po górach. Jeżeli tylko dogadam się ze swoimi stawami, to może za rok uda się ten dystans zrobić. Niestety apetyt rośnie z każdym kolejnym kilometrem.
Co pani myśli o tych wszystkich świrach? sto kilometrów po górach w ogóle. Okropne to jest.
Kiedy wstałam dzisiaj o drugiej w nocy, przyjechałam tutaj z moją przyjaciółką i z jej synkiem. E, oni sobie słodko spali i tak się zastanawiałam, mówię, kurczę, po co ja to robię i dlaczego? E, I uważałam siebie za bohaterkę, że ja w ogóle wstałam, że mi się chciało przyjść. A gdy przyszłam tutaj na ten deptak krynicki, zobaczyłam, że nas jest ponad tysiąc osób, które startują o tej porze. Co więcej, ponad siedemset osób z tych wszystkich wariatów to byli ludzie, którzy startowali w dystansie prawie trzy razy dłuższym niż mój. Więc y, nie czuję się aż tak wielkim wariatem, a też wiem, jak ogromna satysfakcja jest, nawet po przebiegnięciu tego najkrótszego dystansu trzydziestu sześciu kilometrów. Z ogromną przyjemnością pozdrawiamy wszystkich słuchaczy audycji Beaty Sadowskiej aktywnie bardzo, bo Beatę osobiście bardzo lubię i podziwiam i trzymam za nią jutro kciuki.
Radio ZET.